Radio Katowice.
Jesteśmy teraz w holu głównym rozbudowywanego terminalu pasażerskiego B i tutaj za nami będzie znajdowała się linia stanowisk odprawy biletowo-bagażowej, czyli no takie ważne miejsce związane z całym procesem związanym z podróżą lotniczą. Warto przypomnieć, że w ramach rozbudowy terminalu B zwiększamy liczbę check-inów. Przed rozbudową check-inów w terminalu B mieliśmy 18. Po zakończeniu tego projektu check-inów będziemy mieć 28, z czego dwa to będą self-check-iny, które będą umożliwiały samodzielną odprawę i nadanie bagażu rejestrowanego. Nowe check-iny to także nowa bagażownia, nowy system transportu bagaży do bagażowni, nowy system kontroli bezpieczeństwa bagaży najwyższej kategorii trzeciej, więc nie tylko to, co dobrze widoczne dla oka, się zmieni, ale także to, co znajduje się i będzie się znajdowało za tą na razie jeszcze białą, ceglaną ścianą, to także zostanie całkowicie wybudowane od podstaw.
Pozmieniało się całkiem dużo. Z zewnątrz widać mocno zaawansowane prace związane z wykonywaniem nawierzchni drogowych. Praktycznie cała kubatura obiektu jest widoczna, fasady zewnętrzne przeszklone również są widoczne. Od strony północnej wykańczamy już obiekt okładzinami z alokobondu. Wewnątrz obiektu w pewnych zakresach jesteśmy na etapie prac wykończeniowych. Rozpoczynamy kładzenie posadzek granitowych. No a w niektórych, i to specyfika tej budowy, częściach, zakątkach trwają prace rozbiórkowe. No jest to związane z tym, że obiekt przez pewien czas funkcjonował i jest w różnych zakresach na różnym etapie inwestycji.
Ciekawa rzecz także za nami. Co to takiego?
Tak, za nami znajduje się travelator, czyli takie ruchome chodniki, ponieważ jedną z takich fundamentalnych zmian, obok tego, że generalnie zwiększamy powierzchnię terminalu B i jego kubaturę, jest także to, że rozdzielamy z poziomami kontrolę bezpieczeństwa od strefy odprawy biletowo-bagażowej, ponieważ jeśli podróżowaliśmy wcześniej z terminalu B przed jego rozbudową, to doskonale wiemy, że strefa odprawy biletowo-bagażowej i strefa kontroli bezpieczeństwa znajdowały się na jednym poziomie, na poziomie 0. Teraz będą się znajdowały na dwóch różnych poziomach. Check-iny na poziomie 0 i po nadaniu bagażu rejestrowanego travelatorem będziemy się albo windami, będziemy udawali się na poziom numer 1 i tam będzie się znajdowała strefa kontroli bezpieczeństwa i tutaj także tych stanowisk kontroli bezpieczeństwa będzie więcej w porównaniu z terminalem B przed rozbudową, ponieważ wcześniej było ich 6, po rozbudowie będzie ich 8.
Były jakieś takie sytuacje, że na przykład musieliście się głowić, jak przetransportować jakiś na przykład wyjątkowo ciężki element do środka?
Dalej się musimy głowić, jeszcze czeka nas montaż dwóch trawelatorów od strony północnej. Co prawda nie będzie to już skomplikowane zadanie, gdzie będziemy musieli schody ruchome przez dziurę w elewacji wprowadzać na wysokości jednego piętra, ale mimo wszystko przejazd tak ciężkich elementów po istniejących posadzkach jest zadaniem, które zależy zaplanować. Dwa, pomiędzy całym gąszczem instalacji, czy to ciepłowniczych, czy światłowodów, czy instalacji niskoprądowych, czy zasilających, no również musi być to zaplanowane, żeby ten montaż się udał i nie spowodował jakichś komplikacji, trudności.
Duża zmiana w terminalu pasażerskim B to także klatki schodowe, te zewnętrzne, które powstały.
Tak jest, ponieważ podstawowym celem rozbudowy terminalu B jest poprawa komfortu korzystania z tego obiektu przez pasażerów, poprzez też zwiększenie jego przepustowości. Przed rozbudową przepustowość całej infrastruktury terminalowej Katowice Airport ona się kształtowała na poziomie około 6 milionów pasażerów rocznie. Po zakończeniu tego projektu to będzie około 8 milionów pasażerów rocznie. No a żeby zwiększyć przepustowość obiektu, trzeba poszerzyć te tak zwane wąskie gardła, czyli między innymi mówimy o stanowiskach odprawy biletowo-bagażowej, więcej stanowisk kontroli bezpieczeństwa, będzie także więcej bramek do boardingu. Przed rozbudową było 10, po zakończeniu tego projektu będzie 16 i te 6 nowych bramek do boardingu, po dwie są w trzech zewnętrznych klatkach schodowych, które z terminalem B połączone są za pomocą mostu.
Można powiedzieć, że bliżej końca inwestycji, czy jeszcze dalej?
No bliżej końca. Dużo pracy jest zrobione, ale zdajemy sobie tutaj razem z zamawiającym, z projektantem, może nas czasami zaskoczyć na inwestycji.
Z takich najtrudniejszych wyzwań, co Was czeka w najbliższym czasie?
Teraz chcemy wejść w etap prac wykończeniowych. To złożony i żmudny proces. Problemami są zawsze przeróbki instalacji funkcjonujących. Na obiekcie terminala znajdują się rozdzielnie, znajdują się serwerownie, które obsługują tutaj części funkcjonujące całego lotniska i przeróbka tych instalacji na ruchu w taki sposób, żeby nie zakłócić ich funkcjonowania, jest dużym wyzwaniem realizacyjnym. Ja myślę, że pełnia radości będzie, jak zakończymy wszelkie prace konstrukcyjne.
W maju przyszłego roku efekt końcowy.
Tak jest. Pandemia koronawirusa, co warto podkreślić, w żaden sposób nie wpłynęła na postępy robót. Naszym priorytetem było to, żeby prace i rozbudowa terminalu B była prowadzona zgodnie z harmonogramem i to się stało. Planujemy zakończyć tą inwestycję w drugim kwartale 2021 roku, no i oddać nową infrastrukturę do użytku dla pasażerów.
Radio Katowice.